Dzisiaj mam z nimi sprawy sądowe, pozwoli mi o 209 tysięcy złotych za to, że przeszłem z Fejmu do Prime'u.
Za co? Mhm.
Czekam na uzasadnienie wyroku. 209 tysięcy do sprawę, jakby przegrałem.
A w Prime chociaż zarobiłeś pieniądze jakieś?
W Prime jeszcze było gorzej. W Prime zaproponował 750. W Fejmie miałem pół bańki za walkę.
Mhm.
Prime chciał mnie wyciągnąć stamtąd, zarobić kurwa, nie? I zaproponowali mi, że jak przejdę, bo jak kończysz kontrakt, to nie możesz przez rok czasu walczyć w innej federacji.
Mhm.
Bo dostajesz tam do miliona złotych kary. I ja o tym wiedziałem, byłem tego świadomy. I Prime przychodzi do mnie i mówi: Popuś, słuchaj, my ci damy 750 tysięcy, plus wszystkie kary, które wystawi Fame, je spłacamy. Ja mówię, kurwa, dlaczego nie?
Mhm.
Jeżeli się podejmują tego i tak dalej. No dzisiaj jest i miałem dostać 750 tysięcy, gala im nie wypaliła. Z 750 tysięcy dali mi tylko 300 i Fame założył sprawę, którą przegrałem, bo wiadomo, że byłem tego świadomy, że nie mogę i tak dalej. I teraz czekam na uzasadnienie wyroku, no i mam nadzieję, że Jóźwiak dotrzyma słowa i spłaci tą karę, którą zapierdolił Fame na mnie, 209 tysięcy.
Mhm. Mhm. A widzisz w ogóle jeszcze furtkę, żeby wrócić do tych wszystkich federacji freak fightowych?
Po tym wszystkim, co się dzieje, po tym wszystkim, <coughs> po tej bynajmniej ostatniej mojej walce, jak to się skończyło, że zamiast 750 koła, to nie zarobiłem praktycznie nic, jeszcze dostałem 209 tysięcy kary. Jakoś nie uśmiecha mi się iść, bo też wolę siedzieć w domu niż znowu chodzić po sądach.
No dobra, ale wiesz, że są takie możliwości, że mógłbyś wrócić do Fame'u i zawalczyć za normalne pieniądze bez żadnej kary. Fame na pewno by ci to zaproponował, że umorzy ci karę.
Z tego co wiem, Fame, mam zakaz występu w Fejmie.
No a Casio też miał jednak wrócił.
No ale Casio poszedł na jakąś ugodę, zapłacił na 17 koła im zamiast bańki, bo się jednego bańka, no w moim przypadku stanęło to na 290 tysiącach.
No to zaproponują ci 500 000, pierwszą walkę zrobisz za 300 i nadal to się sprzeda i to się spienięży. Wchodzisz czy nie? Może właśnie teraz dogadujemy deala.
Nie.
Dobrze. Kiedy pierwszy raz spróbowałeś zmierzyć się z uzależnieniami?
Pierwszy raz w Magdalence byłem tam na miesięcznej terapii 28-dniowej.
Ile miałeś wtedy lat? Kiedy to było?
To było jakoś 4 lata temu.
Mhm.
I czułem, że będzie dobrze, ale byłem na takim dupościsku, że nie wiedziałem, co czynię. Nie piłem tam 6 miesięcy czy 7. Ale to było, czułem się potwornie, nie?
Mhm.
Nie byłem szczęśliwy, to była po prostu jakaś masakra, nie?
Mhm.
Nie chciałem sobie pomóc przede wszystkim. Chciałem, tam poszedłem tylko, żeby jakaś kobieta miała, ale nie brałem tego na poważnie.
Mhm. No dobra.
Chciałem to zmienić, ale to była katorga.
A powiedz mi, a jak się czujesz, jak, nie wiem, pierwszy raz idziesz, wtedy się napijesz albo naćpasz po czymś takim, po takim detoksie?
Alkohol smakuje obrzydliwie, narkotyki tak samo, nie ma frajdy takiej, czujesz tylko potworny zawód.
I wyrzuty sumienia.
A czułeś, że... No właśnie, czułeś, że się zawiodłeś, że...
Tak. W końcu pękasz, bo to jest potworna choroba. To nie jest tak, że my wychodzimy w domu naćpać się, najebać, rozpierdolić całe pieniądze i nie popłacić rachunków i narobić sobie komorników. To jest po prostu silniejsze od siebie. Ale zawód, jeżeli jesteś w tym ciągu, to takiego zawodu nie masz, ale jak odbijasz i walczysz o siebie, jeszcze najgorzej na tym dupościsku, nie masz narzędzi, żeby walczyć z tą chorobą, bo miałeś w chuj słuchanie terapeutów, tylko chciałeś, liczyłeś dni, jak wskazanie z kartki kalendarza, żeby wyjechać stamtąd się naćpać, a i w ośrodku się jarało zioło, nawet wiesz, nie spałem kokainy, nie ten, ale paliłem zioło w tej Magdalence. To chuj terapia, nie chcesz sobie pomóc, tylko tam siedzisz na żeby przeczekać i później jeszcze nie pijesz 6 miesięcy, ale jesteś tak nieszczęśliwy, no i po 7 miesiącach pękasz.
Mhm. A na ilu walkach byłeś?
Teraz to był trzeci.